Naszą 20-dniową pielgrzymkę kończymy na północy Australii. Przepiękny hotel razem z basenem rozweselają nasze serca.
I patrzysz się prosto przed siebie.
There, and you snap the wrist, okay?
I musisz być taki sam pomalowany jak on.
Bo inaczej nie poleci.
To jest najważniejsze, inaczej bumerang nie poleci.
When you release your boomerang, your arm is extended to the front. Then you go down. Wrist, snap. Tennis, up and over. Play, through, snap. Yes! Oh! Yes!
Te pnie, one tak rosną w naturze. Je się nie wydłubuje, one są puste w naturze. Widzicie, że jest pusty? I nikt go nie dłubał.
Kangur! O, teraz kangur. To jest taniec Waringa.
Jesteśmy w Parku Narodowym Kuranda. Kuranda to nazwa i miejscowości, gdzie około 1000 mieszkańców mieszka, i nazwa Centrum Aborygenów, Centrum Kulturalnego Aborygenów. Tutaj kiedyś były kopalnie minerałów, srebra, opali. I wybudowano linię kolejową, którą teraz wykorzystuje się w celach turystycznych. Wybudowano także kolejkę gondolową, kolejkę linową, którym wożą turystów do miejscowości Kuranda z dołu, ponieważ Kuranda jest położona w górach. I po drodze są dwa przystanki, które pokazują las deszczowy.
Przed nami dziki indyk australijski oraz niesamowity śpiew cykad.
Przed nami wodospad Barons Falls. Wodospad, który spada kaskadami w dół. Tutaj właśnie zostały znalezione muszle morskie, czyli gdzieś 40 milionów lat temu było to dno morza. Wykopano tunel od tego zbiornika pod tą skałą z prawej strony tej rzeczki, z prawej strony wodospadów Baron, i tym tunelem woda biegnie na dół, gdzie w pomieszczeniu skalnym pod ziemią wykuto olbrzymią komnatę i tam umieszczono turbiny. I tak powstała hydroelektrownia, która dostarcza tutaj prąd.
Przed nami jest drzewo Kauri Pine. Rośnie ponad 50 metrów wysokości. Żyje w wielkiej symbiozie z całą dżunglą, dlatego na jej odnogach nieraz pojawiają się palmy.
Jesteśmy 20 km od miasta Cairns. Tutaj jest plaża dla tych wszystkich, którzy przyjeżdżają tutaj na wczasy. Tak naprawdę jesteśmy zdziwieni, ponieważ jest godzina 15, plaża jest całkowicie pusta. Dlaczego? Ponieważ są znaki. Znaki, że tutaj mogą być krokodyle. Są znaki, że mogą być meduzy. Meduzy są tak maleńkie, meduzy, które zabijają najwięcej ludzi na świecie. Tutaj krokodyle nie tyle wypływają, prawda, z morza, co przychodzą z lądu, pożerają i sobie spokojnie idą. Jest to niesamowite, że tutaj tak bardzo turyści są narażeni na śmierć, jeśli chodzi właśnie o te wszystkie niebezpieczeństwa. Ja jestem w takiej zwykłej koszulce, zauważmy, ta koszulka jest darem od linii lotniczej, ponieważ żeśmy wczoraj przylecieli bez walizek. Dali nam piżamy, gdzie mogę w tym chodzić, bo mamy tylko to. Ale jesteśmy tak bardzo szczęśliwi. Woda jest bardzo gorąca, chociaż są siatki, które zabezpieczają turystów przed rekinami, jednak siatki nie zabezpieczają przed maleńkimi meduzami. Dlatego zauważmy, że tutaj jest zakaz pływania, zakaz kąpieli, ponieważ te maleńkie meduzy mogą podpłynąć, zaatakować człowieka i zabijają. Dlatego po co przyjeżdżać tutaj na wczasy? Najlepiej zapraszamy do Kalnej, na nabożeństwa fatimskie. Witam serdecznie naszego przyjaciela Jacka, który tutaj od 36 lat mieszka w Australii na cudownej wyspie. Ja tak patrzyłem na tę wyspę, mówię, jaki resort i tam mieszka Jacek.
Double Island. Jest na Google ta wyspa.
Tak i jesteśmy zdziwieni, także nie ma tutaj turystów, nie ma ludzi, którzy by pływali, a okazuje się, że jest to najgorętszy dzień roku.
<laughs> Tak, dzisiaj akurat tak, wilgotność 80% i dlatego jest mało turystów. Powiedzmy, ludzie unikają takiej pogody.
Tylko przyjeżdżają pielgrzymi.
Tak, pielgrzymi.
Pielgrzymi, którzy nie boją się trudności.
Przynajmniej coś się dzieje, jesteś jedynymi tutaj chyba wizytorami na esplanadzie, <laughs> prawda?
Pięknie, Jacku, wytłumacz nam odnośnie tych meduz, prawda? Dlaczego to jest pozamykane dzisiaj?
A ponieważ mamy taki przypływ tropikalnych prądów od Indonezji i ta kolonia tych meduz się przemieszcza na południe i akurat teraz tutaj sobie zrobiła przystanek, ale miejmy nadzieję, że jutro, pojutrze odpłyną i one takie macki mają, dotkną skóry i dają taką truciznę i jedynie ocet pomaga, ale to trzeba natychmiast iść do szpitala z tym.
Czyli po prostu jeśli na plaży teraz nie, to można pójść gdzie?
Do basenu gdzieś tutaj, prawda, do hotelu albo do mnie na wyspę na basen. <laughs>
Naprawdę. Albo też do bar bistro.
Krzesła pod wodą i rybki, żółwie takie. Takie, nie tak, takie.
Węże, żółwie, żółwie, kolorowe ryby, duże ryby.
Kolorowe.
Pięknie, naprawdę rafa wspaniała.
No to cieszymy się razem z wami.
Tutaj wszystko zrobione dla człowieka. Są grille bezpłatne, basen bezpłatny. To już ostatnie chwile w Cairns. Powoli żegnamy się z tym pięknym miastem.